Dzień dobry. Dzień dobry, kochani. Środa, godzina 9. Udało mi się pojawić na live'ie. Na czas, chociaż live niezapowiedziany. Ale niezapowiedziany live, bo nie miałam pewności, czy mi się uda. Nie wiem jak wy, ale ja jestem w takim specjalnym już czasie. Może rodzice ze mną będą mieli połączenie i ten wspólny czas, to samo poczucie. <clears throat> Czas przed szkołą. O Jezu, czekajcie, jestem niepewna, czy ten internet będzie. No, zniknęłam Wam na chwilę, a tylko po to, żeby zmienić internet na taki, który na pewno będzie dobry. Już jestem. <clears throat> Pojawiam się mimo tego, że się nie udało zapowiedzieć o swoim zwyczajowym czasie, 9 rano w Polsce, u mnie 10 na Cyprze. A dlaczego niezapowiedziany? No bo właśnie idzie szkoła, a jak idzie szkoła, w nowym miejscu, nowa klasa, nowe zasady, no to idzie też trochę chaosu. W związku z czym czy się uda, czy się nie uda. Ale dobra, jestem, bo to <laughs> nie o tym, że ja jestem, tylko o tym, po co tu dzisiaj przyszłam. Kochani, jednym z najczęściej otrzymywanych od Was pytań jest pytanie o to, jak afirmować. Odpowiadam na pytanie o to, jak afirmować kilka razy w tygodniu. To pytanie zazwyczaj ma taką strukturę, ile razy mam afirmować, czy mam czytać, czy mam pisać, czy mam słuchać. Jednym zdaniem, zanim przejdziemy do tego, o czym dzisiaj. Kochani, w jaki sposób, czy mam pytać ile razy, to pochodzi z niepewności. To jest szukanie przepisu na szarlotkę, gdzie Aga powie 345 gram mąki przez tyle i tyle czasu da ci rezultat, to jest pewniak. To jest szukanie przepisu. W prawie przyciągania i przeprogramowywaniu, bo dzisiaj o tej drobnej różnicy, tam nie ma przepisu, bo każdy jest inny. I ja nie wiem, czy ty chodzisz z tym ograniczonym przekonaniem dziesiąte pokolenie. I ja nie wiem, czy ty chodzisz z tym ograniczającym, blokującym przekonaniem 2 lata czy 20 lat. I ja nie wiem, ile czasu będzie potrzeba i jakim sposobem będzie można to rozpuścić. Kameleon live będzie na YouTubie, ale nie wiem, czy dzisiaj, postaram się. Live będzie na pewno zapisany tutaj i postaram się wrzucić na YouTube'a.
Na YouTube. I teraz tak, jak afirmować? Tak, jak jest dla Ciebie najłatwiej. Jeśli dla Ciebie najwygodniejszym sposobem jest pisanie, pisz. Jeśli dla Ciebie najwygodniejszym sposobem jest powtarzanie pod prysznicem, powtarzaj, ucz się na pamięć. Jeśli dla Ciebie, tak jak dla mnie, najwygodniejszym sposobem jest słuchanie, to sobie nagraj i słuchaj albo używaj tych, które są nagrywane. Sposób ma być do tego dostosowany do tego, jaką Ty masz strukturę odbioru, jak pracuje Twój umysł. Zauważcie, że my się wszyscy inaczej uczymy, prawda? W szkole jedni potrzebują zrobić, inni napisać, inni powiedzieć, a inni wysłuchać. Mamy inaczej skonstruowane umysły i inne zmysły bardziej wyczulone. Znajdź swój i jego używaj. Jeśli w szkole działało na Ciebie zapisywanie notatek, to bardzo możliwe, że Twoim najskuteczniejszym sposobem na pracę z afirmacją będzie jej przepisywanie. A jeśli zapamiętywanie działało Tobie wtedy, kiedy to opowiadałaś, no to może to będzie ten sposób. Szukamy swojego sposobu, nie ma przepisu, nie ma idealnej ilości powtórzeń, idealnego czasu, idealnego sposobu. Jest Twój dostosowany do Ciebie, taki jaki jest dla Ciebie najprzyjemniejszy, najłatwiejszy i taki, który Cię nie męczy, żeby do niego codziennie wracać. No dobra. <clears throat> Ale o czym dzisiaj? Bo ja na to pytanie, jak afirmować, ile razy, czyli ile gram mąki do tej szarlotki, żeby zadziałało i żeby ona wyszła, odpowiadam bardzo, bardzo często. Ale dzisiaj dostałam, dzisiaj nie, kilka dni temu, dostałam pytanie świetne, które mi pokazało jedną ważną rzecz, którą chciałam dzisiaj w tym króciutkim live'ie Wam pokazać, wyciągnąć, opowiedzieć o różnicy pomiędzy przeprogramowywaniem siebie, swojej podświadomości, a przyciąganiem. Ja też przedwczoraj otworzyłam zapisy do kursu prawa przyciągania, więc to prawo przyciągania już jest ze mną teraz bardzo, bardzo na bieżąco, chociaż jednocześnie, czekajcie, jakaś muszka mi wpadła do herbatki. Sorry, muszko. Więc ja już przechodzę sobie do kursu przyciągania powoli i dużo o tym myślę i będę Was zapraszać, nawoływać i jestem tutaj po to, żeby odpowiadać na wszelkie pytania, wszelkie wątpliwości. Piszcie, jeśli ktoś jest zainteresowany kursem prawa przyciągania, wystarczy skomentować manifestacja i szczegóły dotyczące kursu polecą do Was.
A ja właśnie przechodzę do kursu przyciągania, a wychodzę z kursu duszy. Kto tutaj z kursu duszy jest, dzisiaj się widzimy na ostatnim live'ie. Robimy sobie Q&A duchowe, głębokie o wszystkich Waszych wątpliwościach. Także pewnie z niektórymi Was już się widzę. Dreamer Wrocław, jakie idealne pytanie. A nie jest tak, że wszystko już istnieje i nie musimy niczego przyciągać. Pięknie. Oczywiście, że tak jest. Jeśli w to wierzysz, jeśli potrafisz zajrzeć pod tą materię, pod tą głębię, w to kwantum, w tą samą energię, to tam nie ma czasu, tam nie ma początku, tam nie ma końca, tam istnieje wszystko i naszym jedynym zadaniem jest to, aby się do tego wibracyjnie tylko dostosować, czyli włączyć tę zasadę, że podobne przyciąga podobne, bo wszystko już jest. Ale jeśli ja czegoś chcę, to ja muszę się wibracyjnie tam znaleźć. Dobra, ale to już <laughs> Dreamer Wrocław, kochana moja, to już jest taka zaawansowane pytanie. To chyba bardziej w ogóle na kurs prawa przyciągania. Natomiast tutaj ja jednak gdzieś troszeczkę układam te podstawy na tych live'ach, na tych naszych spotkaniach. I pytanie, które padło, które dostałam od Ani. Czy mogłabym dostać jakieś wskazówki, jak napisać afirmację? Czy mam przelać wszystko na papier, a potem to czytać? Czy schować i nie wracać do tego, jak to działa? No i właśnie. To pytanie, czy ja mam to wszystko przelać na papier? No to to jest technika, jak ja to robię, czy ja to piszę, czy ja to nagrywam, czy ja tego słucham. Czy czytać, czy wracać do tego, czy nie wracać do tego. To jest bardzo ważne pytanie, bardzo ważne techniczne pytanie, ale to jest to pytanie, które nam rozróżnia przyciąganie a przeprogramowywanie. Lecimy na przykładzie, bo tak jest najprościej. Jeżeli ja chcę przyciągnąć sportowy samochód, przyciąganie. Wyobrażam sobie siebie, rozwiany włos, sportowe auto. Ja już mam dyskomfort, bo jak na tych cypryjskich drogach mi tutaj po prostu to kompletnie nie działa. Ale dobra, już mi się nie zgadza, nie zgadza mi się punkt pierwszy. To, co mi się nie zgadza, to już jest podświadomość. Ale <laughs> zostawmy na razie ten komentarz. Przyciąganiem jest to wyobrażenie sobie. I teraz uwaga na to, bo Może być tak, że tobie będzie sprzyjać codzienne wyobrażanie się. Wyobrażanie sobie, że jedziesz tym swoim sportowym, wymarzonym samochodem. Ale może być tak, że jeśli ty sobie to napiszesz i będziesz to czytać codziennie, to będziesz czuć brak. Kiedy czujesz brak, kiedy czytasz o tym jechaniu w wolności i rozwiany włos, ten sportowe auto, ale robisz to codziennie i to podkreśla twoje poczucie braku, to ty wchodzisz w odpychanie, czyli nie przyciągasz sobie tego, czego pragniesz. Może być tak, że sobie zrobisz mapę marzeń i tam przykleisz sobie wycięty, piękny, sportowy, czerwony samochód z rozwiany włos i ty jesteś tam w środku. No właśnie. I może być tak, że patrzysz na ten obrazek codziennie i on powoduje frustrację, bo przecież zrobiłam, przecież myślę, przecież robię, przecież wykonuję, a nie mam. Jeśli w przyciąganiu nie ma odpuszczenia, jeśli w przyciąganiu przenosimy się do tego skupienia uwagi, kiedy, dlaczego jeszcze nie, przecież tyle robię, dlaczego jeszcze tego nie ma, to każda myśl, która mówi o tym, dlaczego jeszcze tego nie ma, nas od tego odpycha. Więc bardzo możliwe, przynajmniej ja tak mam, że kiedy ja robię mapę, to kiedy ja robię wizję, to ja ją odpuszczam. Monika nam to opowiadała ostatnio, w zeszłym tygodniu na live'ie, na pierwszym odcinku, jeśli ktoś nie widział live'a z Moniką o tym, jak ona przepięknie odmieniła całą swoją rzeczywistość. Monika opowiada, jak ona sobie wzięła karteczkę i napisała, zresztą o samochodzie, że to ma być Jeep, że ma być zadbany, że ma być w takiej cenie i że ma być miętowy. I tyle. I to nie jest powtarzane, to jest zrobione raz. Uwaga na to, jaką masz konstrukcję, jak na to reagujesz. Ja robię, piszę raz i wkładam do szuflady. To jest przyciąganie. Przyciągam, odpuszczam. Jeśli potrzebuję tam wchodzić i się pocieszyć tym, wejść w te emocje, że ja mam ten samochód i to jest ta radocha, no to oczywiście mogę sobie to robić, ale jeśli ja tam wchodzę codziennie i czuję frustrację, że tego jeszcze nie ma, no to ja działam przeciwko swojemu przyciąganiu. Ale jest drugi temat. Przeprogramowywanie. Kiedy ja siadam do tego, że chcę przyciągać sportowy, szybki samochód i ten rozwiany włos na drodze, ale kiedy ja sobie to wyobrażam i zaczyna mi się zestaw myśli, Jakichkolwiek, słuchajcie. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat, ten samochód, bo tam jest tyle pułapek. Od ekologia, nie potrzeba nam tyle samochodów na świecie, ekologia, znowu paliwo i tak dalej. Denerwują mnie korki, tak naprawdę stresuję się jeżdżeniem, albo nie lubię parkować, albo w ogóle nowy, ładny samochód mnie stresuje, że go podrapię i że będzie drogi w utrzymaniu. Kolejne, marnuję czas w korkach, w korkach się złoszczę, czyli to już mi się łączy z samochodem. Kolejne rzeczy, nie wiem, może pracuję w banku, osoby na moim stanowisku nie jeżdżą takimi samochodami. I tam lecą takie niteczki przekonań. Jeśli nie masz tego samochodu, a bardzo go pragniesz, to któraś z tych niteczek przekonań wokół jest blokująca. I one mogą być takie w ogóle mega dobre. Od tych ekologicznych, że nie powinno się tyle mieć, od tych takich moralnych czasem naszych, że mi to już wystarczy, albo że to nie dla mnie, albo że mi nie wypada, albo że nie lubię korków, albo że boję się jeździć. Zobaczcie sobie, ile jest tych kuleczek wokół tego, że ja pragnę rzeczy, ale ja mam wokół po prostu tyle różnych przekonań na temat aut, ubezpieczeń, korków, polskich dróg, <laughs> wypadków, parkowania, nie wiem, czegokolwiek. Albo tego, że później takiego auto sobie nie sprzedam, nie? Jakiejkolwiek płynności. Czy też swoich pieniędzy, bo to zawsze też łączy się ze swoimi pieniędzmi i oszczędnościami. I teraz, kiedy ja przyciągam tę jedną rzecz, to przyciągam ją inaczej, przyciągam ją tym stanem, że się nią cieszę. Mogę to zrobić raz, włożyć do szuflady, zapomnieć, to się nazywa przyciąganie z odpuszczeniem, żeby nie wchodzić w pomnażanie uczucia braku przez myślenie o tym, że ja tego jeszcze nie mam. To jest jeden temat. Ale kiedy ja widzę, że ja wśród moich przekonań mam te bąbelki o korkach, ekologii, nie wypada, nie dla mnie, bla, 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 mam ich po prostu mnóstwo, to to są moje przekonania, które blokują spełnienie się tego przyciągania. I kiedy ja zaopiekowuję przekonanie, blokujące, ograniczające przekonanie, na przykład takie, że ludzie pracujący na moich stanowiskach, ludzie, którzy pracują na takim stanowisku jak ja, nie mają takich aut.
Przekonanie. Kiedy ja pracuję z przekonaniem, czyli de facto z przeprogramowywaniem podświadomości, piękne, długie słowo, ale mam w głowie jakiś zapisany program, jakąś strukturę myślową, która blokuje to przyciąganie, to z przeprogramowywaniem, na przykład techniką afirmacyjną, afirmacją każdy może mieć taki samochód jak chce i nawet w banku można jeździć Ferrari. Pierwsze, co mi przyszło do głowy. Kiedy ja przeprogramowywuję afirmacją, to to robię codziennie. Przeprogramowywanie, praca z afirmacją, zmiana swojej struktury myślowej, blokującej, ograniczającej struktury myślowej, to nie wyobrażam sobie i odpuszczam. To jest praca codzienna, aż ja w końcu uwierzę, aż ja w końcu przekonam siebie, aż ja w końcu zacznę myśleć o tym, że korki to mnie wcale nie męczą, tylko to jest mój świetny czas na słuchanie afirmacji i podcastów. Albo na pobycie ze sobą i pośpiewanie na głos. O to tutaj chodzi, to jest ta drobna różnica. W przyciąganiu nam jest potrzebne odpuszczenie. W przeprogramowywaniu nam jest potrzebna stałość, bo my musimy jakąś strukturę myślową rozwalić, rozbić, rozpuścić, wprowadzić tam nową strukturę myślową wspierającą to, co przyciągamy. Ciekawa jestem, czy to dla Was trafia, czy to do Was trafia, czy to jest dla Was w miarę logiczne. Jeśli ktoś ma jakieś pytanie, to pytajcie. Słuchajcie, ja widzę siebie w takim cieniu, ale chyba nic nie mogę z tym zrobić, bo nie usiądę w tym słońcu, bo tam jest prawie 40 stopni. Więc będę trochę w cieniu, a słońce trochę za mną. Jeśli chcecie pracować ze mną nad skutecznym przyciąganiem, zapraszam, otwieram zapisy do kolejnej edycji kursu tworzenia swojego wymarzonego życia, kursu Prawa Przyciągania. Wystarczy skomentować manifestacja, a wszelkie informacje dotyczące kursu polecą na Wasze skrzynki prywatne tutaj na Instagramie. Uwaga, to oczywiście nie działa na YouTubie ani nigdzie indziej, działa tylko na Instagramie. Ciekawa jestem, czy ktoś ma jakieś pytania dotyczące rozróżnienia przyciągania i przeprogramowywania. Przeprogramowywanie jest częścią przyciągania. Kiedy coś przyciągamy, pojawiają się nasze struktury myślowe. Nimi się musimy zaopiekować, je musimy zdjąć sobie z drogi, aby osiągnąć, aby przyciągnąć, aby wejść w tą energię tego, czego pragniemy. Agula pisze, to co mówisz bardzo ze mną rezonuje, polecam kurs wszystkim. Dziękuję Ci, kochana. A my się dzisiaj chyba widzimy jeszcze na kursie duszy, prawda?
Okej. I druga sprawa bardzo ważna. Na kurs zapraszam. Kurs 18 września startuje. Mamy cenę przedsprzedażową 780 zł. Można ją nawet podzielić na 3 miesiące, żeby to nie obciążało budżetu. 10 września, uwaga, 10 września zmienia się cena na oryginalną wartość tego kursu. 1100 zł, więc zapraszam Was w tym okienku. Co ja chciałam Wam jeszcze dzisiaj powiedzieć? Ach, no oczywiście. Mnóstwo osób ściąga i medytuje z medytacją przyciągania wymarzonego życia. Widzimy się. Jeśli ktoś jeszcze nie trafił na tą medytację, jest przepiękna medytacja. Pierwsza medytacja w kursie Prawa Przyciągania. Jeśli ktoś ma ochotę zacząć sobie dzisiaj medytować i wyobrażać sobie wymarzone swoje życie, przyciągać sobie je, to zostawia tutaj medytacja. Manifestacja, leci do Was cała informacja o kursie. Medytacja, komentarz, medytacja, leci do Was link, strona, z której można sobie ściągnąć medytację przyciągania tej wymarzonej rzeczywistości, przyciągania wymarzonej przyszłości. Uwaga, bo dostaję sygnały, że to jest ciut skomplikowane, tam trzeba wejść w stronkę, nacisnąć ściągnij medytację, podać swoje imię, podać swojego maila i medytację można już dla siebie ściągać. Więc lecą do Was dwa takie linki, dla których to jest potrzebne. Medytacja jest częścią kursu Prawa Przyciągania, ale nieważne, czy się na niego wybierasz dzisiaj, czy się na niego nie wybierasz. Możesz sobie zacząć jej używać, ściągnąć ją za darmo i sobie z nią zacząć pracować. Opowiadam o niej w ogóle więcej w najnowszym odcinku podcastu Słowa mają moc, bo ta medytacja w jej oryginalnej wersji Vishena Lakhiani, medytacja 6 etapów, na której ja stworzyłam tą swoją, inspirując się Vishenem, to jest medytacja, której ja szukałam będąc w Malezji, pracując w korporacji, nie wiedząc, co mam w życiu robić, używałam tej medytacji do wyobrażenia sobie tego życia. <laughs> Więc polecam ją Wam serdecznie. Kiedyś już ją raz pisałam, napisałam ją jeszcze raz w jeszcze czystszej, wyższej wibracji. Nie udostępniam jej na YouTubie i na Spotify'u, żeby nie wpadała gdzieś przypadkowo, a żebyście ją wybierali świadomie i intencjonalnie. Także jest dla Was, polecam ją z pewnością, że ona działa i jest magiczna.
Można sobie do niej też zasypiać. No dobra, kochani, to chyba na tyle dzisiaj. Króciutki live, ale ja lecę do spraw szkolnych. W ogóle, tak jak mówiłam na początku, sprawy szkolne nas zajmują. Dziewczyny idą do nowej szkoły, nowe klasy, nowe zasady, nowy czas, nowy budynek, więc muszę trochę pomamować. Także dzisiaj lecimy po książki. I tak dzień za dniem się do tej szkoły przygotowujemy. Zobaczymy, jak nam szkoła na Cyprze pójdzie. Pięknie Wam dziękuję, że jesteście na żywo. Oczywiście wszystkie linki działają też nie na żywo. Kochani moi widzowie i słuchacze na YouTubie, to nie działa na YouTubie, bo tam nie ma kont i tam nie ma poczty, nie ma takiej możliwości. Ja się staram w komentarzach Wam te linki wysyłać, ale nie zawsze i nie na każdą odpowiedź jestem w stanie odpowiedzieć. Gdyby ktoś szukał, to można wejść na stronę Aga Cieślak, wejść w kursy, wejść w kurs tworzenia wymarzonej przyszłości. Tam jest ta medytacja. Tam można sobie ją ściągnąć bez komentowania i bez linków, jeśli ktoś chce samodzielnie. No dobra, to lecimy do tego pięknego dnia. Wszystkiego dobrego. Niech to będzie dla Was cudowny, wspaniały dzień. No i tak. No i bierzemy się do tego życia. Bierzemy się do tego roku. Zostały nam 4 miesiące. Zróbmy coś jeszcze ważnego, co? Niech nam nie przelecą przez palce. Nie później, nie jutro, nie w poniedziałek, a na pewno nie od nowego roku. Teraz. Teraz można zacząć zmieniać swoje życie. Pięknie dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie. I pamiętaj, mówić o sobie dobrze, myśleć o sobie dobrze. Kiedy ty jesteś dla siebie dobra, kiedy ty jesteś dla siebie dobry, świat odpowiada tym samym. Buziaki. A i zostawiajcie serducha i lajki. Wiecie, że to dla mnie zawsze wielkie wsparcie do tego, żeby docierać do większej ilości osób. Kłaniam się nisko. Pięknego dnia. Aga Cieślak. Słowa mają moc. 3 lata podcastu. Dzięki. Cześć.